Dzień dobry, Joanna Wyrostek. Zapraszam na świąteczne wydanie Informacji Biłgorajskich. Jutro niedziela wielkanocna, najważniejsze święto w kalendarzu chrześcijańskim.
Chrystus umiera na krzyżu, aby dać wyraz swojej miłości, ale także zmartwychwstaje. Pokazuje, że każdy, kto w Niego wierzy, choćby umarł, żyć będzie.
Propozycja stołu wielkanocnego biłgorajskich uczniów.
Jest to propozycja naszej młodzieży właśnie na potrawy związane tutaj z, ze świętem nadchodzącym, świętem wielkanocnym.
Tak wyglądały w tym roku groby pańskie w naszym mieście. P C K organizuje świąteczne śniadanie.
Przygotowywaliśmy paczki żywnościowe, które zostaną wydane tuż przed świętami.
Hala sportowa przy Jedynce ma dach.
Wszyscy wiemy, że na tę inwestycję długo czekaliśmy.
Trwa przebudowa biłgorajskiego basenu. Tak wygląda obecnie etap prac.
Prace przebiegają zgodnie z harmonogramem.
Rozbudowa cmentarza przy ulicy Batorego.
Planujemy wykonać w tym roku trzysta osiemnaście doziemnych kwater grzebalnych.
Powstanie Biłgorajska Rada Kobiet.
Na każdą kobietę, można powiedzieć, liczę i czekam.
Na koniec o kolejnym posiedzeniu Młodzieżowej Rady Powiatu.
Widzimy, co brakuje w naszych szkołach i możemy zwrócić się o pomoc do starostwa i urzędu całego powiatu.
Dla chrześcijan to najważniejszy dzień w roku, tak mówi ksiądz Jerzy Kołtun. Jutro niedziela wielkanocna. O jej przesłaniu i z najlepszymi życzeniami dla naszych widzów. Już teraz proboszcz parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Biłgoraju.
Święta Zmartwychwstania Pańskiego to dla każdego chrześcijanina ogromne święto. Można powiedzieć, że największe święto pokazujące ogromną miłość Boga do człowieka. Bóg nie cofa się przed niczym, nawet przed oddaniem swego, przed oddaniem swego życia, aby człowieka podnieść do godności swojego dziecka.
Chrystus umiera na krzyżu, aby dać wyraz swojej miłości, ale także zmartwychwstaje. Pokazuje, że każdy, kto w Niego wierzy, choćby umarł, żyć będzie. Każdy z nas jest przeznaczony do nieba. Dlatego ogromnie się radujemy, że możemy być wybrańcami Boga, Jego domownikami. Z tej okazji pragnę wszystkim złożyć jak najradośniejsze życzenia. Przede wszystkim, żeby to zmartwychwstanie dokonywało się w sercu każdego. Żeby to zmartwychwstanie promieniowało na całe życie, nasze osobiste, rodzinne, społeczne, narodowe. Można powiedzieć, że na cały świat niech promieniuje to zmartwychwstanie Chrystusa. Tak wiele jest tego niepokoju w sercach, tak wiele różnych konfliktów, wojen, także za naszą wschodnią granicą. Chcemy życzyć także tym umęczonym ludziom właśnie tego zmartwychwstawania z tego, z tych trudności, z tych wszystkich problemów. Niech Chrystus zakróluje. Alleluja.
Już jutro zasiądziemy przy wielkanocnym stole. Z Wielkanocą wiąże się wiele obyczajów i różne tradycje, w tym te kulinarne. Teraz pokażemy stół świąteczny przygotowany przez uczniów Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących, a na nim różne potrawy, też w nieco nowocześniejszym wydaniu.
Są to potrawy wielkanocne. Niektóre łączą w sobie, cały stół łączy w sobie tradycję i nowoczesność. Na przykład jak mazurek z konfiturą malinową i ganaszem pistacjowym. Mamy na przykład też tradycyjną białą kiełbasę pieczoną ze śliwką.
Na pewno polecam, polecałbym makaroniki, są, są własnej roboty, są naprawdę bardzo smaczne. Fajne to są na przykład rolady mamy, mamy drobiową oraz wieprzową.
Tradycją naszej szkoły jest, jak co roku, przygotowany tutaj przez młodzież naszej szkoły pod kierunkiem nauczycieli przedmiotów zawodowych stół wielkanocny. Jest to propozycja naszej młodzieży właśnie na potrawy związane tutaj z, ze świętem nadchodzącym, świętem wielkanocnym. Zaprezentowane są tutaj potrawy, które można, myślę, że w łatwy sposób przygotować. Młodzież bardzo chętnie tutaj włącza się do przygotowania stołu wielkanocnego. Tutaj swoje propozycje nam pokazuje. Jest też bardzo ładnie przygotowana oprawa stołu. Też można zaczerpnąć jakieś inspiracje do przygotowania. Życzę też z tej, z tej okazji wszystkiego najlepszego na nadchodzące święta. No i smacznych, zdrowych, wesołych świąt wielkanocnych.
Tradycją związaną z Wielkanocą są również groby pańskie. Każda świątynia przygotowuje je z oddzielnym przesłaniem i mają różną symbolikę. Tak wyglądały w tym roku groby w biłgorajskich kościołach.
Jak zawsze przed świętami Wielkiej Nocy biłgorajski oddział P C K przygotowuje paczki świąteczne. To wielka akcja pomocy tym najbardziej potrzebującym mieszkańcom. Do rozdania tym razem było prawie dwieście paczek. Te w Wielkim Tygodniu zostały już przekazane, tak by zapewnić godne święta osobom, które bez takiej pomocy po prostu by ich nie miały.
To już tradycja przed świętami, czy to Bożego Narodzenia, czy Wielkiej Nocy, Biłgorajski Oddział Polskiego Czerwonego Krzyża przygotowuje paczki, które zapewniają mieszkańcom naszego regionu po prostu radosne święta.
Tradycyjnie Polski Czerwony Krzyż przygotowuje się do tych świąt z, z myślą, żeby udzielić pomocy najbardziej potrzebującym, którzy oczekują tej pomocy. W związku z tym przygotowywaliśmy paczki żywnościowe, które zostaną wydane tuż przed świętami. Tak staramy się, żeby w tych paczkach znalazły się takie symboliczne babki świąteczne, jajka, barszcz, żurek i produkty żywnościowe, które tutaj Państwu zaprezentowaliśmy. Także że te paczki są dość bogate, bo w granicach stu do stu pięćdziesięciu złotych jedna paczka. Również przygotowaliśmy część środków czystościowych, chemii, także również dla pewnych osób, którzy po prostu mają potrzebę, żeby się zaopatrzyć w takie produkty, również będziemy wydawać.
Przygotowano ponad sto osiemdziesiąt paczek, które wydawane były w Wielki Czwartek i Piątek. Ta wielkanocna akcja pomocy możliwa była przy wsparciu firm i darczyńców indywidualnych. Dzięki nim wiele rodzin godnie i uroczyście spędzi święta, tak jak Monika Prus, mama piątki dzieci.
Rodzinnie, na pewno na wesoło, rodzinnie. Dzieciaczki pomagają przy pracach domowych, tam przy gotowaniu. Syn dziesięcioletni bardzo też lubi kucharzyć, to tam też różne takie sałatki. Sernik na zimno lubi też już tak się robić. No taka, takie święta rodzinne z dziećmi.
I przy pomocy też,
Do kościoła się też wybieramy, jak to się mówi, jak co roku zresztą, tak. W każde święta.
i przy pomocy Polskiego Czerwonego Krzyża też będą trochę bardziej ubogacone.
No zdecydowanie tak, bo mówię, no jest jednak, są wydatki, jak jest piątka dzieci, to wiadomo. Szkoła, życie, ubrać te dzieciaczki, zakupić żywność, zapłacić za wynajem mieszkania.
porobić opłaty. <laughs> Także no jest, jak się mówi, no taka pomoc, prawda?
Niepotrzebne są żadne zaświadczenia, każdy z potrzebujących zostanie obdarowany, bo jak podkreśla Edward Kurzyna, jeszcze nikt nie odszedł z naszej siedziby z pustymi rękami. A tuż po świętach zapraszamy do P C K na wspólne spotkanie.
Wyjątkowo w tym roku pomyśleliśmy również o tak zwanym śniadaniu wielkanocnym, takim spotkaniu przy stole wielkanocnym. To spotkanie odbędzie się po świętach, praktycznie po naszych świętach, w czwartek trzynastego kwietnia, na które zapraszamy wszystkie osoby samotne, bezdomne, ubogie, potrzebujące. Będziemy serwować różnego rodzaju produkty żywnościowe, dania wigilii, dania wielkanocne. Także serdecznie zapraszamy.
Spotkanie odbędzie się i tu zależy od pogody, albo w świetlicy, albo przy sprzyjających warunkach pogodowych na placu przed budynkiem Polskiego Czerwonego Krzyża. Zapraszamy już trzynastego kwietnia od godziny dwunastej.
Największa realizowana przez nasze miasto inwestycja, czyli Centrum Rehabilitacyjno-Sportowe przy Szkole Podstawowej numer jeden, ma już zadaszenie. To kolejny zakończony etap w budowie, która ma stworzyć bazę sportową dla dzieci, młodzieży, osób niepełnosprawnych i starszych.
Kamień węgielny pod budowę Centrum Rehabilitacyjno-Sportowego przy naszej jedynce wmurowany został we wrześniu ubiegłego roku i od tego czasu postępy w budowie są ogromne. Stoją nie tylko mury. W tym tygodniu inwestycja dostała pokrycie dachu.
Każdy ten element, każde przyrastanie tej inwestycji to trochę radość dla nas, bo wszyscy wiemy, że na tę inwestycję długo czekaliśmy, jest to kosztowne też i wydaje się, że w tej chwili to będzie taka perełka w tej części miasta, bo tutaj mamy Plac Wolności, który już jest zagospodarowany właściwie do maksimum. A i tutaj przy ulicy Długiej no trochę nam tam brakowało czegoś nowego, czegoś świeżego, czegoś takiego, co by podkreśliło, że Biłgoraj jest w dwudziestym pierwszym wieku, bo same ulice to, to o tym nie świadczą, trzeba tych akcentów. A też proponowana elewacja, jaka tam prawdopodobnie powstanie, będzie kolejnym akcentem, że jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku w fajnym Biłgoraju.
Ta elewacja to mural, który będzie zdobił ściany nowoczesnego centrum. Obiekt będzie służyć nie tylko jako sala gimnastyczna, ale też jako centrum rehabilitacyjne dla mieszkańców miasta, w tym osób niepełnosprawnych czy seniorów.
To nie miała być tylko i wyłącznie hala sportowa dla szkoły podstawowej numer jeden, chociaż w głównym zamierze, zamiarze tak, ale też ma być czynna po godzinach pracy szkoły, ma być ogólnie dostępna, ma mieć salę do rehabilitacji i mamy taki szczery zamiar, aby to było udostępnione dla naszych mieszkańców, też dla naszych seniorów, bo mm, coraz mamy więcej seniorów, z czego się też cieszymy, bo żyjemy dłużej i chcemy w jak najlepszym zdrowiu, w jak najlepszej kondycji być w tym, w tym tak zwanym srebrnym wieku. A jak widzicie na mojej głowie, to też się zbliżam do tego wieku.
Hala ma być gotowa w październiku. Przypomnijmy jeszcze, że miasto na ten cel pozyskało prawie dwanaście milionów złotych z programu inwestycji strategicznych Polski Ład.
To była hala sportowa przy szkole podstawowej numer jeden, a teraz pokażemy, jak wyglądają postępy przy przebudowie basenu na ulicy Cegielnianej. Pierwszy etap inwestycji będzie kosztował prawie trzydzieści milionów złotych. Przypominamy, że umowa na pierwszy etap przebudowy pływalni została podpisana w grudniu ubiegłego roku. Całkowita wartość realizacji pierwszego etapu to prawie trzydzieści milionów złotych, z czego środki zewnętrzne pochodzą z Rządowego Funduszu Polski Ład. Z programu inwestycji strategicznych prawie szesnaście milionów złotych i z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych ponad trzynaście milionów.
Jest to jedna z najważniejszych inwestycji powiatu biłgorajskiego tej kadencji w samorządzie. Prace przebiegają zgodnie z harmonogramem. Te postępy już widać, są widoczne zarysy nowego budynku, gdzie będą się mieścić wszystkie te urządzenia właśnie zwią- związane z rekreacją, czyli i zjeżdżalnie, i jacuzzi, i basen dla najmłodszych, wszystkie te atrakcje właśnie, które są zlokalizowane w tej drugiej części, w nowej części budynku kompleksu basenowego.
Wszystko idzie zgodnie z planem, podkreśla starosta. Prace postępują z dnia na dzień i każdy przechodzący obok może się o tym przekonać. Wykonawca ma osiemnaście miesięcy na realizację pierwszego etapu, czyli wybudowanie nowej części rekreacyjnej. Na razie wszystko wskazuje na to, że termin zostanie dotrzymany.
I później już jak oddamy do użytku naszym mieszkańcom tą część właśnie rekreacyjną, przejdziemy do drugiego etapu tej inwestycji, czyli do modernizacji niecki basenowej tego budynku, który obecnie istnieje. Jest to tak przemyślane i tak zorganizowane, że zarówno podczas realizacji pierwszego etapu tej inwestycji, jak i drugiego, któraś z części zawsze będzie dostępna dla naszych mieszkańców, więc nie będzie takiego momentu, że miasto Biłgoraj i powiat biłgorajski będzie pozbawiony basenu, bo obecnie, kiedy jest remontowana czy budowana ta nowa część, nasi mieszkańcy mają dostęp do starej części, później będzie odwrotnie.
Kryta pływalnia w Biłgoraju jest jedynym tego typu obiektem w powiecie biłgorajskim. Powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku i była pierwszym basenem na Zamojszczyźnie. Prace trwają również przy rozbudowie cmentarza komunalnego na ulicy Batorego w Biłgoraju. To inwestycja podzielona na etapy, a pierwszy rozpoczął się w tym roku. Jego zakończenie planowane jest na koniec lata. Szczegóły przedstawi Jerzy Sosnowski z Urzędu Miasta Biłgoraja.
Też nie. To jest jeszcze dalej pójdzie.
A, jeszcze pójdzie, tak?
Tak, bo my jesteśmy w tej chwili, um, ten zjazd to jest tam na samym końcu, ten.
Mhm. Mhm.
To jest, to jest nowy. Tu nie widzimy istniejącego parkingu, na którym stoimy.
Aha, rozumiem. Tak wyglądał będzie cmentarz przy ulicy Batorego. To ponad cztery hektary przeznaczone pod inwestycje. Teraz realizowany jest pierwszy etap rozbudowy.
Jesteśmy na kolejnej inwestycji miejskiej, Realizowanej przez miasto Biłgoraj rozbudowa cmentarza komunalnego przy ulicy Batorego, etap pierwszy. Zaznaczam etap pierwszy, dlatego że cały projekt cmentarza obejmuje praktycznie cztery hektary i pozwolenie obejmuje cztery hektary. Robimy etap pierwszy, mniej więcej jedną szóstą tego. Planujemy wykonać w tym roku trzysta osiemnaście doziemnych kwater grzebalnych podwójnych. Zatem burmistrz miasta podpisał umowę w tamtym roku, niestety ze, ze względów proceduralnych związanych z przekazanem drogi dojazdowej przez starostę biłgorajskiego dla miasta, no nieco wydłużyły się procedury związane z uzyskaniem pozwolenia na budowę. Niemniej jednak wybraliśmy wykonawcę, który, który podjął jakby zadanie i fizycznie roboty zostały rozpoczęte na wiosnę tego roku. Mam nadzieję, że pod koniec lata zostaną ukończone.
Rozbudowa cmentarza w pierwszym etapie obejmuje również remont drogi dojazdowej z nawierzchnią z kostki betonowej, parkingu o nawierzchni z płyt ażurowych, to aż czterdzieści cztery dodatkowe miejsca postojowe, czy budowę alejek cmentarnych i ogrodzenia.
Oprócz tego musimy ukształtować całą niweletę kwatery grzebalnej. One są zaznaczone A i B, czyli podnieść ten teren blisko dwa metry w stosunku do istniejącego. Zatem roboty ziemne są bardzo kosztowne. Następnym tematem jest ogrodzenie, a więc docelowe ogrodzenie już od strony południowej cmentarza, tam gdzie już ta rozbudowa nie nastąpi, bo rozbudowa w przyszłości nastąpi w kierunku północno-zachodnim. Czyli to ogrodzenie stałe będzie zrobione. Oczywiście musimy zrobić też ogrodzenie tymczasowe od strony pół, północno-zachodniej, tak aby cmentarz zgodnie z przepisami musi być ogrodzony. Zrobimy jeszcze wszystkie alejki, prawda, na istniejącej kwaterze oraz na tej projektowanej, z główne aleje z kostki ażurowej, drogi dojazdowe, drogę dojazdową główną tak, pod, w tak zwanym szlaku trakcie Janos, Janowskim oraz drogę wewnętrzną okalającą cmentarz z każdej strony.
Wykonane będzie też przyłącze wodociągowe do zdroju cmentarnego. Wartość zadania to ponad dwa miliony złotych, a termin zakończenia prac przewidywany jest na koniec lata.
Jest plan, by w naszym mieście powstała Biłgorajska Rada Kobiet. Na taki pomysł wpadła Katarzyna Kidaj, twórczyni projektu Odważna Zmiana. Spotkanie organizacyjne i zapisy zaplanowane są na piętnastego kwietnia w Biłgorajskim Centrum Kultury.
Od bardzo dawna myślałam nad utworzeniem takiej kobiecej społeczności w Biłgoraju, mówi Katarzyna Kidaj. Kiedy zmieniłam nieco model mojej działalności i wystartowałam z projektem Odważna Zmiana, poczułam, że to dobry moment na rozpoczęcie kolejnego, jakim byłaby Biłgorajska Rada Kobiet.
Ponieważ już wydarzenie na Facebooku ruszyło, jest bardzo pozytywny odzew, więc mam nadzieję, że przyjdą panie chętne, które chcą razem ze mną podziałać tutaj na rzecz lokalnego społeczeństwa. W zasadzie na każdą kobietę, można powiedzieć, liczę i czekam, ponieważ tak naprawdę siła tkwi w, w różnorodności nas kobiet. I zarówno osoby, które są aktywne zawodowo, pracują na etacie, bądź być może nawet prowadzą własne, własną firmę, własną działalność, ale również takie kobiety, które pełnią inne role swoje zawodowe, bardziej życiowe w życiu, czyli po prostu są mamami, a chcą też dzielić się tym, co mają, chcą, chcą pomagać, być może mm, są też kreatywne, a więc takich osób, takich kobiet tak jakby szukam i też zapraszam.
Zapisy i spotkania organizacyjne odbędą się o godzinie czternastej piętnastego kwietnia w Biłgorajskim Centrum Kultury. Rada ma być inicjatywą oddolną, naszą kobiecą. Nie będzie to twór formalny, mówi Katarzyna Kidaj. Zależy mi na tym, by było to zrzeszenie kobiet, które mają wspólny cel, misję i wartości, żeby pomagały sobie wzajemnie i całym rodzinom. Taki jest pomysł.
Generalnie tak, jest zamysł i ten zamysł będę właśnie na tym pierwszym organizacyjnym spotkaniu przedstawiać. Liczę też oczywiście na osoby też, które przyjdą i też czerpać pomysły i też, żeby też te kobiety mogły się realizować w ramach tej rady. To jest bardzo ważne, bo ja, można powiedzieć, będę taką trochę głową, ale, ale myślę, że są takie kobiety, które być może no, są niewidoczne, tak w cudzysłowie powiem, w opinii publicznej, a też mają bardzo wiele do zaoferowania i, i myślę, że to też jest po to, żeby te kobiety również zaktywizować, również żeby one mogły się po prostu realizować.
Informacja o tym, że w naszym mieście ma powstać Biłgorajska Rada Kobiet, szybko rozniosła się po Facebooku. Już wiadomo, że udziałem w niej są zainteresowane nie tylko panie z Biłgoraja. Dla takich kobiet drzwi do rady również stoją otworem.
Nasza inicjatywa będzie nazwana Biłgorajska Rada Kobiet, ale tak naprawdę zapraszamy osoby, które mieszkają lokalnie tutaj w Biłgoraju, ale również spoza Biłgoraja, czyli okoliczne mieszkanki. Najważniejsze jest to, żeby identyfikowały się z naszym lokalnym społeczeństwem. Niekoniecznie muszą mieć zameldowanie, o tak bym powiedziała, na terenie gminy, gm-, miasta Biłgoraja. Także bardzo serdecznie zapraszam.
Przypominamy pierwsze spotkanie już piętnastego kwietnia w Biłgorajskim Centrum Kultury o godzinie czternastej. W tym tygodniu odbyło się drugie posiedzenie pierwszej kadencji Młodzieżowej Rady Powiatu. Podczas sesji młodzi podjęli już pierwsze uchwały i przede wszystkim dotyczyły one spraw szkolnych.
Początek tygodnia rozpoczęli spotkaniem w sali konferencyjnej Starostwa Powiatowego. Tam odbyła się druga sesja Młodzieżowej Rady Powiatu, podczas której zostały podjęte pierwsze uchwały. Trzy z nich dotyczyły szkół, w których uczą się młodzi radni. Pierwsza dotyczyła sfinansowania wyposażenia sal językowych w pierwszym L O imienia O N Z.
Zwracamy się z wnioskiem do Zarządu Powiatu w Biłgoraju o sfinansowanie wyposażenia sal językowych w pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia O N Z u w Biłgoraju w sprzęt multimedialny, to jest dwunastu tabletów do pracy w grupach, z wykorzystaniem narzędzi T I C, które umożliwią uczniom tworzenie gier i projektów oraz uczestniczenie w zajęciach z wykorzystaniem technologii T I C oraz ekranu interaktywnego o wymiarze osiemdziesiąt sześć cali, służącego do przeprowadzenia zajęć z wykorzystaniem technologii T I C oraz sprzętu do nagłośnienia sali językowej.
Kolejna dotyczyła, cytuję, podjęcia przez Zarząd Powiatu zdecydowanych działań w celu wykonania hali sportowej przy Regionalnym Centrum Edukacji Zawodowej.
Regionalne Centrum Edukacji Zawodowej jest jedną z największych szkół w województwie lubelskim, kształcących w wielu kierunkach zawodowych. Szkoła posiada atrakcyjną bazę do prowadzenia nauki w wielu zawodach, lecz nie posiada obiektu sportowego w postaci nowoczesnej sali gimnastycznej z zapleczem socjalno-sanitarnym. Pomimo trudnych warunków do uprawiania sportu, w szczególności w okresie jesienno-zimowym, dzięki zaangażowaniu uczniów i nauczycieli, szkoła od szeregu lat odnosi znaczące sukcesy podczas rywalizacji szkół w zawodach sportowych różnego szczebla.
Natomiast trzeci z wniosków to prośba o doposażenie zespołu szkół budowlanych i ogólnokształcących. Konkretnie chodzi o ławki parkowe i altanę zewnętrzną.
Nad każdym wnioskiem dyskutowaliśmy na naszych spotkaniach roboczych, które odbyły się w poprzednim miesiącu. No i każdy został po, e, szczegółowo omówiony i każdy mógł się wypowiedzieć na ten temat, co sądzi, uważa. Widzimy, co brakuje w naszych szkołach i możemy zwrócić się o pomoc do starostwa i urzędu całego powiatu. I wydaje mi się, iż to dokładnie jest możliwe do zrealizowania.
Młodzieżowa Rada Powiatu w Biłgoraju podjęła też decyzję o wystąpieniu z wnioskiem do władz Biłgoraja o nadanie nazwy honorowych dawców krwi skrzyżowaniu u zbiegu ulic Kościuszki Nadstawnej i doktora Kowalskiego. Przyjęła również uchwałę w sprawie obrony dobrego imienia świętego Jana Pawła drugiego. Wszystkie zostały przez młodych radnych przyjęte większością głosów.
Zaraz po informacjach biłgorajskich zapraszam Państwa na rozmowę. Tym razem gościem Gabrieli Figury był proboszcz prawosławnej parafii pod wezwaniem świętego Jerzego w naszym mieście, ksiądz Karol Wilkiel. Zapraszam na rozmowę również na nasze inne programy i proszę pamiętać, że nabożeństwa związane z obchodami Wielkanocy na naszej antenie, na Facebooku i na kanale YouTube. Dzisiaj o dwudziestej liturgia Wielkiej Soboty, a jutro w niedzielę nabożeństwo o godzinie dziewiątej trzydzieści i Wielki Poniedziałek również o dziewiątej trzydzieści. Życzę Państwu, aby te święta upłynęły w zdrowiu, spokoju i rodzinnym cieple. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.